Operator telekomunikacyjny Netia zaprezentował efekty kompleksowego rebrandingu marki, który ma odzwierciedlać nową misję firmy. By kampania była skuteczna, sięgnięto po zupełnie nieznane na polskim rynku rozwiązania.
Wykorzystaliśmy metodę badań semiotycznych, bardzo nowatorską na polskim rynku, polegającą na dokładnej analizie funkcjonowania poszczególnych pojęć w kulturze, zarówno w przeszłości, jak i tej współczesnej.
Semiotyka sama w sobie, będąc trochę dziwną, niestandardową metodologią, pozwoliła na znalezienie bardzo ciekawych insightów, na rozumienie, czym dzisiaj jest w kulturze internet, czym dzisiaj jest świat, czym dzisiaj jest konsument, czym dzisiaj jest korzystanie z internetu.
Nowa filozofia Netii, zawierająca się w haśle We deliver the world on-line, opiera się na obserwacji ciągle zmieniającego się świata, w którym granica między tym, co realne, a tym, co wirtualne, coraz bardziej się zaciera. Analizą tego zjawiska będzie zajmował się specjalnie do tego powołany Instytut Netii.
Instytut Netii to grupa ekspertów, których Netia ściągnęła z całego świata, ekspertów w bardzo różnych obszarach internetu. Od relacji, nawiązywania znajomości, poprzez internetowy biznes, gry online, ochronę zwierząt, czy też politykę. Instytut będzie prowadził badania, które będą miały na celu udowodnienie, że połączenie światów realnego i wirtualnego jest faktem.
Zacieranie się granicy między światem wirtualnym a realnym wyrażać będzie również nowe logo oparte na zupełnie oryginalnym pomyśle.
Logo jest zmienne, tak samo jak zmienny jest internet. Nie możemy zrobić internetu i powiedzieć, właśnie tak on wygląda. Tak samo zmienia się nasze logo. Za jego pomocą możemy komunikować dowolny przekaz, dowolne uczucia, dowolne emocje.
Eksperci z dziedziny telekomunikacji oraz goście zgromadzeni na specjalnym pokazie zorganizowanym w Warszawie docenili niekonwencjonalność tego pomysłu.
Mnie akurat osobiście bardzo zaciekawiła i zainteresowała wizualizacja uciekającego ptaszka przed pieskiem. Moje pierwsze skojarzenie to Netia uciekająca przed konkurencją, która jej nie może dogonić.
Postanowiłem zbierać i kolekcjonować wizytówki wasze, pracowników Netii, bo widzę, że każdy projektuje sobie logo i to jest niezwykle ciekawe patrzeć, jaka jest inwencja, ale też pokazuje potencjał tego znaku. I chyba cały walor tego jest taki, że nie jest nadęte.
Nowe logo, Instytut Badań nad Internetem oraz oferta, która w najbliższych dniach zostanie przedstawiona klientom firmy, zdaniem analityków może okazać się strzałem w dziesiątkę i przyczynić się do wzrostu liczby klientów operatora.
Zmiany komunikacji marketingowej wszelkich firm, nie tylko na rynku telekomunikacyjnym, są niezmiernie potrzebne. Kampania Netii opiera się na emocjach, jest kolorowa, uwzględnia barwne postaci, które są twarzą tej kampanii.
Odwołuje się do emocji, co jest niezmiernie istotne i generalnie jest czymś, co przyciąga uwagę.
Netia wykorzystuje każdą szansę, którą jej daje rynek i którą jej daje regulator. I robi to rzeczywiście sprawnie. I ten nowy wizerunek, on przyciąga. Przyciąga oczywiście ludzi trochę też zwariowanych z poczuciem luzu, ale to rzeczywiście może odmłodzić markę.
Zmiany, które właśnie zostały wprowadzone, widoczne będą we wszystkich obszarach funkcjonowania marki, czyli m.in. w corporate identity, w reklamie, ofertach czy nowych urządzeniach. I choć od poprzedniego odświeżenia wizerunku Netii upłynęły 4 lata, zarząd firmy twierdzi, że to tempo zmian nie jest zbyt szybkie.
4 lata temu, można by powiedzieć zaledwie 4 lata temu zmienialiśmy nasze logo, ale proszę pamiętać, działamy na niezwykle dynamicznie zmieniającym się rynku.
Szybka i zdecydowana zmiana wizerunku i nowoczesne sposoby dotarcia do klienta to, jak podkreślają eksperci, klucz do sukcesów w dziedzinie dostarczania usług internetowych. Eksperci pracujący dla Netii już od początku istnienia firmy na polskim rynku rozumieli to bardzo dobrze.